Dzień dobry, szanowni państwo. Trybunał Stanu. Trybunał Stanu to instytucja, która w Polsce jest niestety niewykorzystywana. Niestety, ponieważ są ci, którzy powinni przed nim stanąć. Konfederacja rozpoczyna zbiórkę podpisów pod dwoma wnioskami o Trybunał Stanu dla premierów Donalda Tuska i Mateusza Morawieckiego. Z jakiego powodu? Ano dlatego, szanowni państwo, że ci dwaj ludzie, e, ci dwaj premierzy, e, ci e, politycy są odpowiedzialni za dewastację polskiej energetyki, polskiego górnictwa, polskiego bezpieczeństwa energetycznego, węglowego. Mateusz Morawiecki, Donald Tusk to premierzy, którzy rządzili w czasie, kiedy podejmowano decyzję o likwidacji kopalń. To premierzy, którzy, jak Donald Tusk, zgodzili się na niekorzystne rozwiązania pakietu klimatycznego. Przypomnijmy, podpisanie dla Polski szkodliwego pakietu energetyczno-klimatycznego Unii Europejskiej, czyli zgodę na e, zmniejszenie emisji do dwa tysiące dwudziestego roku o e, dwadzieścia procent, to jest odpowiedzialność Donalda Tuska. Również rozpoczęcie procesu likwidacji kopalń. Jeśli chodzi o Mateusza Morawieckiego, to drugi wniosek, który posiadamy i który, pod którym będziemy zbierać podpisy o Trybunał Stanu dla tego polityka, to kontynuacja likwidacji kopalń, w sumie czternaście zlikwidowanych kopalń w ostatnich latach i kryzys energetyczny, którego dzisiaj doświadczamy, kryzys węglowy. Ale również wyrażenie zgody na politykę klimatyczną Unii Europejskiej na posiedzeniu Rady Europejskiej w dniu dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku i zatwierdzenie nowego celu osiągnięcia neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku w Europejskim Zielonym Ładzie. Ponadto Mateusz Morawiecki to również wyrażenie zgody na posiedzeniu Rady Europejskiej na zatwierdzenie celu klimatycznego do dwa tysiące trzydziestego roku w postaci redukcji emisji o pięćdziesiąt pięć procent w porównaniu do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, czyli tak zwany Fit for fifty-five. Szanowni Państwo, dwa wnioski, jeśli chodzi o Trybunał Stanu dla Donalda Tuska i Mateusza Morawieckiego. E, względy formalno-prawne decydują o tym, że musimy zbierać te podpisy na dwóch różnych formularzach, e, pod dwoma różnymi wnioskami, e, ale e, spokojnie ci obaj panowie powinni siedzieć w tej samej celi za to, co zrobili z polskim bezpieczeństwem energetycznym, za to, jakie rachunki fundują polskim rodzinom, za to, w jaki sposób dewastują i poddają pod dyktando Brukseli polski, polską przyszłość, polski przemysł, em, polską gospodarkę. Oddaję głos koledze Bartłomiejowi Pejo.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniał już poseł Winnicki, my dzisiaj mówimy e, sprawdzam. Sprawdzamy zarówno rządy Platformy Obywatelskiej, jak i Prawa i Sprawiedliwości, które były niewątpliwie ogromnym ciosem dla polskiej gospodarki. Na to, co dzieje się z polską energetyką, zwracaliśmy uwagę zdecydowanie wcześniej jako Konfederacja, jako środowiska wolnościowe, narodowe, konserwatywne i apelowaliśmy o to, aby powołać komisję śledczą w sprawie niszczenia wydobycia polskiego węgla przez rządy Platformy Obywatelskiej i P S L-u, rządy PiSu i Koalicji Zjednoczonej Prawicy, rządy S L D, a także rządy A W S-u i Unii Wolności. Dziś Polacy płacą ogromną cenę za uległość polityków, za uległość w stosunku do Unii Europejskiej, która to nakazała zakończyć wydobycie węgla w Polsce. Trzeba też przyznać, że w zdecydowanej skali uniezależniliśmy się od, od surowców, które przychodziły do nas ze strony Rosji. Teraz są tego efekty. Solidarna Polska chce dzisiaj powołania komisji, śled- komisji śledczej w sprawie energetyki na przestrzeni ostatnich piętnastu lat. Nawet Jarosław Kaczyński mówi o tym, aby powołać komisję, ale już nie śledczą. Więc tak naprawdę o co tutaj chodzi? Naszym zdaniem chodzi tutaj o wewnętrzne spory koalicyjne i o takie przepychanki wewnątrz um, Zjednoczonej, Zjednoczonej Prawicy. Za kilka lat, proszę Państwa, dziennikarze najprawdopodobniej wrócą do tego tematu i jak zwykle okaże się, że nikt w Polsce za nic nie odpowiada, a kolejne rządy kryją te poprzednie, swoich poprzedników, poprzednie rządy. My będziemy przypominać do skutku o marnotrawieniu pieniędzy pracujących Polaków, o gigantycznych stratach, których, które, których nie musielibyśmy ponosić, gdyby nie nasz, gdyby nasza energia pochodziła, o czym mówimy od lat, pochodziła z atomu. I proszę Państwa, warto na to zwrócić uwagę i podkreślać fakt, że ten atom moglibyśmy zagospodarować już w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo i proszę o głos kolega Tomasz Grabarczyk.
Szanowni Państwo, doskonale widzimy, że jeśli jedna partia koalicyjna Solidarna Polska ogłasza powołanie komisji śledczej do spraw polskiej energetyki w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwudziestego drugiego, a Prawo i Sprawiedliwość Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki ogłaszają, jak wspomniał kolega Bartłomiej Pejo, komisję śledczą, komisję już nie śledczą, ale także do spraw polskiej energetyki w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwudziestego drugiego, to jest to nic innego jak polityczna rozgrywka w obozie władzy. Mało tego, Jarosław Kaczyński wczoraj na konferencji prasowej powiedział o powołaniu komisji w, do spraw polskiej energetyki w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego, ale tuż po tej konferencji komunikaty prasowe mówiły o komisji w latach dwa tysiące, dotyczącej lat dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc tuż po tej konferencji najwidoczniej P R-owcy Prawa i Sprawiedliwości poprawili prezesa Kaczyńskiego i powiedzieli, że no to tak nie wypada jednak rozliczać tylko do dwa tysiące piętnastego roku, bo jednak przez te siedem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości te czternaście kopalń zostało zamkniętych, panie prezesie, więc wypada przynajmniej powiedzieć, że komisja będzie dotyczyła także, także rządów PiS. Doskonale wiemy, że Prawo i Sprawiedliwość samo rozliczać siebie nie będzie. Doskonale wiemy, że te obydwie komisje to jest jedna wielka farsa, to jest element wojenki tam na górze w obozie władzy, ale my wychodzimy te, temu naprzeciw i pokazujemy właśnie te dwa wnioski do Trybunału Stanu, zarówno na Donalda Tuska, jak i na Mateusza Morawieckiego, na dwóch premierów Rzeczypospolitej Polskiej, którzy są odpowiedzialni za dewastację polskiego górnictwa, polskiej energetyki, za wysokie ceny prądu, za ten kryzys energetyczny, z którym dzisiaj mierzą się Polacy. Jeśli nie ma pytań, zapraszamy do śledzenia naszych działań. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.